Jest to czytanie dla Pani na literkę A. Dlaczego nie idzie ten biznes? Co się dzieje? Pierwsza karta pokazuje: odejdź od sytuacji, które są stresujące, zostaw sytuacje, które są stresujące dla Ciebie, czy ludzi, którzy są toksyczni, bo to w pewien sposób blokuje energię. Już jest w pierwszej karcie odpowiedź. To w pewien sposób blokuje energię. Nie wchodź w takie sytuacje, bo tak jakby sama będziesz zaangażowana w te takie, powiem, negatywne energie. Spójrzmy sobie, jak tutaj, dlaczego jest tak, dlaczego on nie idzie. Już patrzymy sobie, co się dzieje. Karty pokazują pierwsza sprawa, jakieś sprawy urzędowe tutaj możesz mieć, czy możesz mieć kłopoty właśnie idące, ale będzie dobrze, to będzie sprawa rozwiązana, czy jakieś oskarżenie idące po prostu tutaj od, od kogoś sobie. Karty pokazują tutaj energię zablokowaną, czyli za mało oczyszczania. To jest jedna rzecz. W środku stoi karta, która pokazuje właśnie tutaj blokadę. Wiadomo, że blokady przynoszą ludzie, którzy, kiedy mamy biznes, kiedy mamy różnego rodzaju własne firmy, my musimy oczyszczać kadzidła, biała szałwia, Palo Santo na, na ciężkie rzeczy, świeca w takiej intencji właśnie oczyszczenia, odblokowania tego. I potem po tym oczyszczeniu drobny datek na cele charytatywne w celu właśnie, w celu właśnie aktywowania tej energii, w celu właśnie tutaj pozbywania się takich energii pozytywnych, negatywnych, ażeby wprowadzać energetykę tutaj pozytywną. Ważna jest, ważne są wibracje. Tutaj, tutaj to jest czterdzieści na sto, jeżeli chodzi o to, taka możliwość i trzeba poprawić po prostu energetykę, oczyszczać, może wstawić kamienie, może wstawić orgony, ale przede wszystkim ludzie. Unikać ludzi negatywnych, oczyszczać po tych osobach, bo ty masz dobre serce, ty chciałabyś każdemu pomóc, a nie do końca osoby są tutaj jakby szczere e, przede wszystkim z tobą, więc oczyszczać, wprowadzić taką energetykę dobrą. I spójrzmy teraz, jak to się będzie rozwijało tutaj. Już patrzymy sobie, Aneczka, jak to się będzie rozwijało. Wiesz co, powiem Ci tak, po oczyszczeniach energia dochodzi do równowagi bardzo szybko tutaj. Przede wszystkim tylko trzeba o tym dbać też. Nie przeklinać, bo czasami osoby tutaj widzę też, że używają takich negatywnych słów. No to są niskie wibracje. Nie wprowadzajmy niskich wibracji do firmy.
Unikać takie też osoby. Wprowadzić dobrą energetykę, oczyszczać i potem energia naprawdę bardzo ładnie idzie. Jest rozwój, jest działanie, jest karta takiego właśnie uznania jakichś kursów, przede wszystkim tych wszystkich dobrych tutaj rzeczy. Dbać też o siebie, bo tutaj widać, że jesteś może czasami zmęczona, przemęczona. Dbać o siebie, spacerować, chodzić w tereny zielone, żeby też tą energię zostawiać. I tutaj wszystko ładnie idzie. Uważać na ludzi, bo tak jakby widzę, że tak jakby ktoś próbował coś naskarżyć na ciebie, jakieś pismo przyszło, tak to widać. Spójrzmy, co mówią karty runiczne tutaj na temat biznesu. No właśnie, widzisz, jest runa pusta, czyli zaczynasz od nowa, czyli za nowa, od nowa zaczynasz tak jakby pracować nad tą energetyką, żeby to poprawić. Spójrzmy sobie, co mówią karty uzdrawiania. Już patrzymy sobie do Twojego biznesu. No proszę, karta pracy z energią. Zobacz, cudowna karta pracy z energią, przepiękna karta, cudowna karta takiej pracy właśnie z energią, czyli Ty jesteś taką czarodziejką. Spójrzmy sobie, co aniołowie mówią. Już patrzymy. No proszę, energię zobacz, energię opiekunów duchowych, wyższe energie aniołów przede wszystkim. I tutaj aniołowie pokazują Ci, że po prostu jest możliwość wyleczenia tego uleczenia, tylko trzeba skupić na tym energię, oczyszczać, unikać negatywnych osób i pracować, i pracować, a nie blokować. Spójrzmy sobie, jak wygląda karta kolorów. No proszę. Blokady, zobacz, blokady, ciemna energia, więc zmieniamy tą energetykę całkowicie. Ściskam serdecznie, życzę powodzenia, kochana.